Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w ostatnim poniedziałku w Growboxie w tym roku. <laughs> Niesamowite. Troszeczkę zmian tutaj zaszło, ale to zaraz, to zaraz, powoli, powoli. Znaczy powoli. Teoretycznie nie mamy zbyt dużo czasu, więc przegląd robimy tak <laughs> dziarsko. Słuchajcie, Fuzzy Petiol został odcięty, tutaj rośnie mu liściu. O, pocięłam, zmniejszyłam, teraz będzie lepiej. Lepiej, <laughs> będzie go mniej. Od razu zrobiło się przestronniej, jak go ciachłam. Tak, dobra, tutaj u giganta najnowszy liścio. Jest piękny. I tu mamy cio, a tu mamy tu. Dobrze mówię? Tak. U małego giganta jest tu. Dobra. Lecimy dalej. U monsterki. Zaraz, zaraz. O, tu jest rura. U monstery. O, widać, dobra. A i u Epi tu jest najnowszy liściu. Tak, słuchajcie, z, z tym skrzydłokwiatem nic mi się nie udało zrobić, gdyż ponieważ, bo nie mogę znaleźć doniczek, nie wiem. <laughs> Wyniosłam doniczki do piwnicy, żeby móc sobie postawić choinkę i teraz nie wiem, gdzie one są. Cała ja. No ale skrzydłokwiat ma tutaj rurę, która się już powoli tutaj, o, rozwija. No i na razie jest sobie taki krzywy, no nie, bo on się po prostu nie mieści w tej doniczce, jakby przechyla się, o, przechyla się. Dobra, lećmy dalej. Co tutaj? Co tutaj? Tutaj u hoi. A, tak, ja wiem, że hoje wpuszczają wąsa, a później listki. Natomiast to, o co mi chodziło, to to, czy to są już listki, czy korzonki powietrzne. No i widzę, że listek, no nie, bo tu trochę widać takie, takie małe coś, okrągłe. <laughs> Więc w tym przypadku akurat to już jest listek. A tu co? Zagadka dla wytrwałych. Czy coś tu się zmieniło? Ja nie wiem. Ja nie wiem. E, dobra. No i tak, tutaj mamy tego o, jełopa. <laughs> Tak oporządziłam. E, no tutaj większość korzeni e, zgniła, tak? Ale ma nowe. Robi nowe. Czy je widać? Tu trochę widać. Trochę by było widać, gdybym nie przysłaniała tego ręką. O, no trochę widać, nie? Wychodzą tutaj tędy, więc go ogarnęłam. No i efektem tego jest taki, taki listek, no, no. <laughs> Dubska nie urywa. Dobra, aglaonemko. Ajajaj. Jeśli wydaje wam się, że jestem zestresowana, zdenerwowana, to tak jest. To tak jest, tak. I wy, wytłumaczę wam zaraz dlaczego. Tutaj widzę, że i jeden, i drugi puszcza liścia. To są te najnowsze listki. O, okej. Tutaj No widać, widać dobrze. Mm, tutaj mamy rurę. Tak w środku. Tak. O, tutaj mamy jeszcze jedną rurę. Dobra, a tutaj co? O, a tutaj widzę, że... Tylko że to z drugiej strony chyba będzie widać lepiej. O, tak, mamy kolejną rureczkę. No i mamy tego liścia, co tam się nie mógł wyprostować, no to już się wyprostował. Tu jest strasznie zbito, jak widzicie. Tu jest jeden liść w drugim, prawda? Tu jest mało przestrzeni, bo te rosną lepiej. A te są bardzo zbite. Wydaje mi się, że tutaj może trochę jej przydużo jest światła. Dlatego ona taka zbita w sobie, taka wiecie, nie? Nie ma żadnej przestrzeni. No ale na razie nie mam głowy, żeby się tym zastanawiać, więc niech stoi. Tak, tutaj o proszę, duchu robi nam takiego liściocha. Czy tobie trzeba w czymś pomóc? O Boże, chyba trochę trzeba. To może jednak nie jedną ręką. <laughs> Lepiej nie. Dobra, Bidadari, kochaniutka. Tu jest rureczka. I tu jest rureczka. Obcy są teraz trochę przesunięci w tamtą stronę, to tak nie do końca widzę, czy tam się coś w nich dzieje. Nie, nie ma szans, nie widzę. Widzę tylko, że tu się liściu rozwija. I jakby nic więcej nie widzę. Ach ty Bidadari, no wygrałaś, kurde blacha. Nie mogę wyjść z podziwu. Dobra, a, a może sobie zerkniemy co tu. No u draceny też spoko. Też spoko u draceny. To wszystko tu, tu nowe. Tak, no i tu te rury, nie? To wiadomo, że nowe. Dobra. O Jezu, Red Vines, co ty tu odpierdzielasz? Tu jest nowy listek. Tu jest nowy listek. To wszystko z tych rurek, co ostatnio mogliśmy widzieć. Tutaj się będzie rozwijać. Pomogę ci trochę, odpęcnę. Tutaj też bardzo ładnie. E, tutaj widać kolejny dziubol. Tak, kolejny dziubol, też pięknie. U Legacy rurę widzę. E, I tutaj widzę... Zaraz, gdzie ona jest? Bo ja ją z tej perspektywy widzę. O, tu jest kolejna rura, tu w tym miejscu. Mm, I nie wiem. <laughs> Nie wiem, co dalej, bo tu jest za gęsto. Tak, no i tu, o proszę bardzo, mm, dziad numer dwa. <laughs> Też go wysypię, ale na pewno nie dziś.
Na pewno nie dziś, no bo to, to, to... No właśnie, nie? No i te kwiatki. Te kwiatki już lada dzień się otworzą, będą śmierdzieć. Cudownie, po prostu czekam na to, już, już się nie mogę doczekać. Dobra, czy coś tam? O, tam u Paraiso też całkiem dziarsko ciśnie liściu. I tutaj ten taki ukryty, zamaskowany. O, Yuzu. Yuzu ze swoim najnowszym liściem. Mm. Pięknie. Dobra, teraz muszę zamienić nogę. Tu już to sieniek przyszedł. Tak, co my tu mamy ciekawego? Poza tym, że są pustki, podolewać muszę. Mm. O. <laughs> Kolejny kwiatek, nie? <laughs> Eee, tak. Tu nowa gałązka rośnie. No spońko, spońko. O nie. <laughs> Kolejny. Ty. No dobra, no. O Jezus. <laughs> Dobra. Starczy tego denerwowania się. Ja na dziś i tak już mam dużo stresu. E, o nie. Dobra, nieważne. Um, Philodendron hydraceum variegata, no tak sobie rośnie, no nie? Tak sobie, no właśnie. Tam u e, tego Ormnak jest Rurekson, tam go widać. Dobra, i tutaj u Epipremnum pinnatum variegata mamy o taki nowy liściu. I, i gdzie jest? A, i tutaj w tym dużym liściu jest Rurekson. Zaraz go postaram się... Ech, tylko że... <clears throat> Oj, świat dzisiaj nie współgra ze mną. O, tu jest rura. Tu jest rura. No dobra. Ok, czyli tutaj chyba byłoby na tyle. Tak, z nowości rewelacji. Więc idźmy tu. Obcięty. Ty, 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 ty. Lepiej wyglądasz obcięty. No i słuchajcie, no i tutaj postanowiłam zrobić szachermacher z półkami. Gdyż ponieważ, bo no tutaj <laughs> jedna półka była za blisko, druga półka była trochę bez sensu, więc postanowiłam zdjąć tą najwyższą półkę, przenieść ją w dół, prawda? I zdjąć tą półkę, która była tutaj w tym miejscu, no tak, żeby jakoś to w miarę przestronniej było dla tych roślin, bo przecież one rosną w górę, więc stąd ostatecznie coś wyleciało. Hoffmani chyba wyjęłam.
Coś tu stąd wyjęłam, ale do końca nie, nie wiem. Hoffmani wyjęłam na pewno. Yy, Nigrolaminum wyjęłam. I coś chyba jeszcze wyjęłam, no ale dobra. Dobra, tutaj mamy najnowszego liścia. To jest mieszanka Krystalinum z Magnificum z Luxem. Zmieniłam doniczkę na większą. Yy, I tutaj najnowszy liściu. Yy, Tutaj stoi ten od Agnieszki, zwanej Agatką. I to jest Dark Krystalinum z Magnificum z, z Aosem z Dark Papilaminum. Ładniutko, ładniutko. To jest ten od Izy. Nie, to jest Noid. To jest Noid. No I D, no I D. Tu jego najnowszy liściu. Dobra. A to, to znaczy, że ja tego od Izy też wyjęłam? I jego tu nie ma? Chyba tak. No dobra, ale to wiecie, to, to, to ja wrócę z nim, nie? <laughs> Bo tego od Izy nie widzę. E, najnowszy liściu, proszę, jak szybciutko zapierdziela. No, niesamowite. Niesamowite. No i dobra, schodząc niżej, to mamy tak. E, Błażeju tu stoi. Proszę, to jest znacznik do Błażeju. I co ty, Błażeju, robisz? Kwiatka widzę robisz, muszę go wyciąć i widzę rurę. Widzę rurę, dobra. I tu jest ten nasz ulubieniec z tym swoim dużym liściem. E, znacznika tym razem nie przeczytam, bo jest tam pod bokiem. Pod, pod bokiem. No ale ja co tydzień wam pokazuję ten znacznik albo go czytam, więc wystarczy zerknąć w poprzedni poniedziałek, gdyby coś. No to tutaj u niego widzę, że tam się coś kluje powoli, nie? Powoli, powoli. Bez pośpiechu. Yy, dobra. No i tutaj ten nasz gagatek, prawda, sobie stoi. Całkiem dziarsko mu to tu, tu, to ciśnie, nie? Ta rura. Natomiast tutaj jesteśmy ukorzenieni, ale też zabrakło mi już chęci na to, żeby go posadzić, bo doniczkę to akurat mam taką małą. No on tutaj też zrobił e, liściocha, jest spońko. Teraz ja sobie siadnę. O. E, no i tak. Patrzcie, co zrobiła Jacqueline. Całkiem zielony liścio. Całkowicie zielony. Mm. Tutaj jakieś tam takie delikatne plameczki. Także y, Jessica potrzebuje zdecydowanie więcej światła. No tutaj go nie dostanie już, tak? No bo zmniejszyłam ilość lamp. Teraz już są tutaj tylko dwie lampy, które obsługują głównie to, co jest przestrzeń pod nimi, no nie? Tutaj już jest zdecydowanie ciemniej. Kamera tego tak nie odbiera, natomiast ja to widzę, że tu jest ciemniej, tak więc Jessica będę musiała stąd zabrać, no bo mimo wszystko ona tutaj będzie stać tylko po to, żeby być zielona, więc bez sensu. No i doczekał się w końcu, słuchajcie, skubaniec jeden. Jak on się nazywa?
Jak on się nazywa? Chodź tu pokaż. O. Papillilaminum crystallinum sforgetti doczekał się w końcu swojej własnej y, doniczki i tak widzę, że tu, tu jest jego najnowszy liściu. O tu, o tu, o tu. Jaki ty ładny, jakie serduszko, no proszę. O, i luksik. I luksik. No. Dobra. Tak, więc tak to właśnie wygląda. No i słuchajcie, zdenerwowana jestem, bo jest wcześnie rano, a musimy z Luśką jechać do weterynarza, bo nam się pies pochorował. I jak jeszcze w miarę byłam w stanie zapanować nad tym, tak wiecie, przez weekend, tak teraz już jest, wiecie, jakby gorzej, no nie? Pomogło, pomogłam jej doraźnie, więc jestem mega zdenerwowana, no bo to wiecie, końcówka roku i tak dalej, tak to wszystko jest mega napięte, w sensie czas yy, i obowiązki, że kurde, no ale zdenerwowana jestem nią. W sensie nie, nie, nie jestem zła na nią, tylko zdenerwowana, że wiecie, że się pochorowała, no nie, i znowu z nią trzeba jechać yy, do lekarza, no nie, więc jakby martwi mnie to, że, że wiecie, że znowu chorutka, no nie? No to się się czuje całkiem, całkiem względnie. To się okej, tak. Co do świąt, no to minęły nam całkiem spokojnie, poza Wigilią, <laughs> bo w Wigilię sąsiadka nas zalała. E, tak, na, na szczęście w porę zostało to zauważone, ale nie wyobrażam sobie, co by było, gdybyśmy wyjechali. No nie? Ta, ta woda by się po prostu lała. Więc <laughs> jest zabawnie. Tak, jest zabawnie. Mm, nie mam humoru, powiem wam szczerze. Naprawdę nie mam. Ten ostatni poniedziałek myślałam, że będzie taki, wiecie, ciekawszy, no nie? Że o, tu pozmieniałam półki, że coś tu pocięłam i tak dalej. Ja powiem wam szczerze, że najchętniej w ogóle bym dzisiaj niczego nie nagrywała, tylko bym po prostu usiadła z Luśką, z kompem, po, porobiła co muszę, co nie, i przygotowała się do wyjścia do, do lekarza. Bo po prostu czuję sama w sobie, że nic jakby ciekawego dziś nie powiem, jakby stres, stres bierze górę, no nie? Stres bierze górę, tak. No ale kochani, mój stres za niedługo minie. E, <laughs> zapewne jak wy już oglądacie ten film, chociaż nie, bo ja się postaram go wrzucić bardzo wcześnie. E, no ale domyślam się, że w drugiej połowie dnia mój stres jakby, wiecie, już zniknie, więc możecie mi napisać, co ciekawego wam Mikołaj przywiózł. Tak, cóż ten grubas <laughs> wchodzący przez komin czy przez okno wam przytaszczył ciekawego. Mi akurat nie przytaszczył nic e, interesującego poza kasą. <laughs> Tak, bo, bo zbieram na coś.
Zbieram. A na co zbieram, to dowiemy się w czwartek, bo w czwartek będzie podsumowanie roku. No i oczywiście, jak co rok, nie? Nowy rok, nowa ja, now-, nowe jakieś plany, więc wam powiem, na co zbieram. Ale od razu mogę zaspoilerować, że niestety nie jest to nic związanego z roślinami. Wręcz przeciwnie. <laughs> Tak. Nie, nie zbieram na ogromny sekator. <laughs> No. <clears throat> Tak więc tak. E, I co? No, no, no tak jak mówię, w czwartek będzie podsumowanie roku, bo to będzie pierwszy czwartek w tym roku, <laughs> prawda? Więc e, zabawnie, bo widzimy się na początku tygodnia z końcem roku i zobaczymy się pod koniec tygodnia już z początkiem nowego roku. Ciekawe. E, dziwne. <laughs> Dziwne, no ale tak. Tak właśnie. Dobrze, słuchajcie, ja naprawdę, st- stres bierze górę. Nie mam nic śmiesznego, ani nic jakby takiego, wiecie, ciekawego do kawki, do, do pogadania. Za dużo stresu, więc jakby przegląd mamy, w co w czwartek będzie, yy, wiemy, a ja teraz usiądę, na szybko zmontuję ten film, yy, zrobię co mam zrobić i, i polecę z Luśką yy, do lekarza. I co, kochani, yy, no z, z, zbliża się koniec tego roku, więc życzę wszystkim, wszystkim wam i wszystkim waszym bliskim, żeby ten nadchodzący nowy rok był spokojniejszy, rany koguta, bo ja naprawdę, ja, ja nie wiem. Ja nie wiem już, jak ja mam prosić o to, żeby, żeby te roki były łaskawsze. Mój Boże, no naprawdę nie wiem, czy to przychodzi z wiekiem, że, że tak, tak gówniano się robi, czy jak? Czy to jakiś taki okres jest dziwny? Nie mam pojęcia, ale kochani, życzę wam szczęścia, dużo radości w nadchodzącym roku, dużo spokoju. Mm, mówię, żeby tak łatwiej te wszystkie sprawy przechodziły i żeby nie były też nie wiadomo jak strasznie, wiecie, napięte dla głowy. Oj, po prostu dramat, kochani, szczęścia i spokoju w nadchodzącym roku. Oczywiście życzenia pojawią się też w poście i pojawią się w poście na grupie, yy, tak, w poście na, na, na YouTubie, tak więc nic straconego, jeśli ktoś nie usłyszał, <clears throat> że życzę wam wszystkiego jak naj, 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 najlepszego. E, tak, no dobra, a na tą chwilę tak naprawdę kończę, słuchajcie, e, żegnam się z wami w tym starym roku i do zobaczenia w czwartek już w nowym roku. To pa!